M-O-N-S-T-E-R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
O, to od Cleo. Jakaś masakra.
No moje szwy, patrz!
Więcej bandaży tutaj!
Au, au, au.
Biedactwo. To przez stracha ma dziś kiepski dzień. On jest lalką voodoo. Jeśli on ma kiepski dzień...
To wszyscy mają.
Franki, ty go zrobiłaś? To teraz go napraw.
Co ja poradzę? Nie umiem! <gasps> Czytać w myślach! Scara Krzyk!
Jest zdołowany.
Co za los! Lubię guziki.
Jedyna nadzieja to wejść do jego głowy. Gdy Gulia naciśnie ten przycisk, zostaniemy przeniesione do jego mózgu.
Totalna pustka.
Wiecie, umysł jest jak dom. Każdy pokój ma inną funkcję. Ten obszar kontroluje mowę. Aha, to centrum pamięci. To było dzisiaj.
Ty, przewodniczącym czachy szkoły, nie jesteś nawet prawdziwym ziomem, ziom!
On ma rację. Nie jestem prawdziwy.
Ach, Ross.
Jego problem to samoocena.
Jak można mu pomóc?
Ten obszar kontroluje emocje, a co najważniejsze, miłość. Musimy go połączyć z nim samym.
Udało się?
Jak ja ciebie lubię! O, dziękuję, Skaro. Jestem zdrowy! Jestem zdrowy!
Myślę, że nasze zadanie zakończone.
Już mnie nie obchodzi, jak będziesz mnie traktował, ponieważ ja kocham siebie.
Może powinniśmy jeszcze wrócić i zrobić parę poprawek.